Jedynkę. <laughs> Jezus. Ona jest szalona. Teraz ty. Motorek, tylko motorek. Ale chcesz więcej? Tak, więcej. To jest tylko hobby. Czy motor jest jak ścigacz? <laughs> Ty sam dobrze o tym wiesz. Nie kłam. Zaczniemy plebanię. O 8:45. A w ranku o 14:00 będzie zajewka dla dzieci. Chodź tu, grubasie. Nie ruchaj się. Chodź. Ty. Jesteś niewinna. Mimi, daj no pokurzyć. <laughs> Siadaj, Mimi, jedziemy. Żeby nie było, że stoi w miejscu. Trzeba coś poruchać. O. <laughs> Nie pokazuj, że nie. O. O, chwila, chwila. Ale ładny zryw. Widział ty to? <laughs> Widział ty to? A jego nie ma z tyłu. Wszystko całą czas mam. Chodź tu. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, weź się. To zróbmy. A nie patrzę, właśnie, nie patrzę. Tin, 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 tin.